Cześć i witam, jestem Wolfer. Chcę Wam przedstawić hotfixa do PS5 z trybu multiplayer na Warzone, tak, czyli Modern Warfare. Żeby go wykonać, należy zalogować się w kroku pierwszym na Wasze konto główne, z którego macie bezpośrednio kupioną grę. Najczęściej możecie to sprawdzić bezpośrednio w aplikacji Play Store, tak? Wybierając po prostu w tytule gry Modern Warfare i sprawdzając, czy ta gra jest przez Was kupiona. Bądź też jeżeli pamiętacie, z którego konta to zrobiliście, wystarczy wejść tutaj w opcję, kliknąć swoją ikonkę postaci, tak, czyli waszego profilu, kliknąć przełącz użytkownika i wybrać użytkownika, z której gra jest kupiona. Teraz tak, przechodząc dalej. Najpierw jeszcze ściągacie Warzone, tak, w całości, bez żadnych trybów dodatkowej rozdzielczości, czy też jakichś pakietów kampanii, tego typu rzeczy. Ściągacie czysty Warzone. Następnie wchodzimy w aplikację, po ściągnięciu wszystkich tam aktualizacji sezonowych przechodzimy do zarządzania plików instalacyjnych gry. Klikamy R3 na padzie, bądź też jeżeli nie macie takiej opcji, klikamy po prostu opcję na padzie, opcje ogólne, przechodzimy niżej, mamy pliki instalacyjne gry. Otworzy nam się to samo okno. Jeżeli krok pierwszy spełniliście, czy jesteście na koncie głównym, z którego grę kupiliście, powinniście mieć 6 opcji do wyboru, tak? Jeżeli tego nie zrobiliście, będziecie mieli tylko 5. Spowoduje to, że po prostu instalacja będzie wstrzymana mimo ściągnięcia odpowiednich plików, no i nie będziecie mogli po prostu cieszyć się dalej rozgrywką. Więc żeby cieszyć się normalnie rozgrywką multiplayer, musimy ściągnąć 3 podstawowe pliki. Pakiet trybu wieloosobowego, następnie pakiet kompatybilności trybu wieloosobowego i dodatkowy pakiet trybu wieloosobowego, tak? Te trzy pliki są niezbędne, żeby po prostu cieszyć się dalej grą, móc trenować, walczyć z botami, czy też po prostu z naszymi przyjaciółmi. Jeżeli to Wam zacznie się ściągać, nie możecie wyłączyć bezpośrednio gry, tak? To też jest jeden z ważnych kroków. Żeby ta gra sama Wam się nie wyłączyła, żeby konsola nie przeszła w tryb spoczynku, zawczasu po prostu w ustawieniach zmieńcie tą opcję. Jeżeli nie wiecie jak, to po prostu klikamy przycisk PS, klikamy zębatkę, ustawienia, system i oszczędzanie energii. Tak? Tutaj ustaw czas przejścia konsoli do trybu spoczynku. Po prostu wyłączamy go, żeby przechodził nigdy. Po ściągnięciu wszystkich plików, kiedy już instalacja się zakończy, będziecie mogli to z powrotem zmienić, żeby konsola sama się tutaj po prostu wyłączała. Jeżeli wszystko się uda, tryb wieloosobowy będzie jak dla Was jak najbardziej dostępny. Jest to głównie hotfix do gry cyfrowej, tak? Jeżeli macie taki pakiet ściągnięty. Jeżeli macie to na płycie, tutaj zabawa jest troszeczkę czasami dłuższa, ponieważ z tych hotfixów, które ja czytałem, niestety nie mogłem zastosować, ale znajomi przetestowali, jest się to sprawdza. Musicie albo odnowić licencję bezpośrednio w ustawieniach konsoli, bądź też po prostu sprawdzić, z jakiego regionu jest bezpośrednio kupiona płyta. Żeby to ominąć i żeby ten plik szósty, tak, który jest nam niezbędny do rozgrywki, się zainstalował, musicie po prostu wtedy stworzyć nowe konto z regionem wybranym tak, jak jest płyta. Dopiero wtedy będziecie mogli wszystko ściągnąć i cieszyć się normalnie z rozrywką. Oczywiście nie jesteście zmuszeni, żeby grać już na tym głównym koncie, z którego konto jest kupione. Możecie wtedy już przejść na spokojnie na inne konto.
No i dzięki temu wszystko powinno być naprawione. Dodatkowym hotfixem może być też to, że po prostu jeżeli macie jeszcze PS4, niektórzy mają, ja osobiście mam, przekazałem ją dziewczynie, po prostu możecie ściągnąć cały Modern Warfare wraz z trybem wieloosobowym na konsolę PS4 i po kablie LAN, bądź też po prostu przez pendrive przekopiować wszystko na PS5, po prostu przepuszczając całą grę. Tak? Mam nadzieję, że sposób Wam się sprawdzi, że będziecie mogli też już pograć w tryb multiplayer na spokojnie. Ominęło mnie mnóstwo turniejów, zabawy z przyjaciółmi, treningów przez to. Mam nadzieję, że Wam się to przyda. Jeżeli się udało, zostawcie lajka, suba, komentarz. Będę naprawdę wdzięczny. No i cóż, do zobaczenia. Cześć, cześć!